Cześć, siema, witam was, to N40, to kolejny odcinek i dzisiaj zapowiedź. Długo mnie nie było, tak, a tak w ogóle, ale no sorry, miałem już dawno nagrać filmik, ale nie miałem czasu, po prostu ruszyła szkoła i trzeba się uczyć. No dobra, dzisiaj zapowiadam sobie nową serię i będzie to FIFA 16, tak, będę już nagrywał filmiki wreszcie z jakiejś FIFY 16, oczywiście, ale dopiero za 2 tygodnie, kurde, ją kupię, bo 24 września dopiero będzie w sklepach. No ale, no wiecie, pewnie będziecie mieli może pretensje, że wiecie, że tak długo muszę czekać, że wy musicie czekać, sorry, co ja mówię. No dobra, to tyle na dzisiaj. Oczywiście i mówię tak, 2 października ruszamy z FIFA 16, a może pierwszego, gdzieś tam pierwszego czy drugiego. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Cześć.